Jestem w Górach Księżycowych. Wędruję śladami renesansowego włoskiego artysty Piera della Franceschi. Przybyłem do miasta, które Piero uznawał za swój dom.
There it is, Urbino.
Oto Albino.
I've come here to see some of Piero's finest work, masterpieces of art, but also masterpieces of mathematics.
Chcę obejrzeć tu arcydzieła tego artysty w dziedzinie sztuki oraz matematyki. Malarze i architekci wczesnego renesansu wrócili do zasad perspektywy, które przez tysiąc lat były pogrążone w zapomnieniu. Ale poprawne ich stosowanie okazało się znacznie trudniejsze niż przypuszczali. Piero to pierwszy z wielkich malarzy, który w pełni rozumiał perspektywę. Zapewne dlatego, że był także matematykiem. Chciałem obejrzeć jego arcydzieło Biczowanie Chrystusa. Pojawił się jednak problem.
I've just been to see the Flagellation, and it's an absolutely stunning picture.
To zachwycający obraz, niestety z rozmaitych powodów nie możemy go sfilmować.
But unfortunately, for various kind of Italian reasons, we're not allowed to go and film in there. But this is a maths program, after all, and not an arts program.
Postanowiłem więc przywołać go używając matematyki.
So I've used a bit of mathematics to bring this picture alive.
Nie możemy pójść do obrazu, lecz sprawimy, by obraz przyszedł do nas. Dzięki zasadom perspektywy możemy przedstawić trójwymiarowy świat na dwuwymiarowym płótnie. By nadać swym obrazom głębię, Piero posługiwał się matematyką. Jak duża powinna być postać Chrystusa?
How big is he going to paint Christ if this group of men here are a certain distance away from these men in the foreground?
Ta grupa mężczyzn znajduje się w pewnej odległości od postaci w tle. Jeśli artysta popełni błąd, załamie się iluzja perspektywy. Przedstawienie trójwymiarowej rzeczywistości na dwuwymiarowej powierzchni wcale nie jest takie łatwe.
Look at how the parallel lines in a three-dimensional world are no longer parallel in the two-dimensional canvas, but meet at a vanishing point.
Linie, które w świecie trójwymiarowym są równoległe, na płótnie stykają się w pewnym punkcie, w środku perspektywy. Tak w rzeczywistości wyglądają płytki na obrazie.
What is emerging here is a new mathematical language which allows us to map one thing into another.
Nowy język matematyczny umożliwia odwzorowanie jednej rzeczy na inną.
The power of perspective unleashed a new way to see the world.
Znajomość perspektywy zapoczątkowała nowy sposób widzenia świata, który z kolei doprowadził do rewolucji matematycznej.
Perspective would cause a mathematical revolution.
Prace Piera zapoczątkowały nowy sposób pojmowania geometrii. Jednak dopiero dwa wieki później inny matematyk podejmie jego dzieło. Granice przestrzeni.
Nasza wędrówka przywiodła mnie na północ. W siedemnastym wieku ojczyzną idei matematycznych stała się Europa. Nastał ogromny postęp w geometrii obiektów umieszczonych w czasie i w przestrzeni. Teraz badacze niemieccy, holenderscy i angielscy starali się pojąć matematykę obiektów znajdujących się w ruchu. Dążenia te rozpoczęły się w pewnym miasteczku w środkowej Francji.
Only the French would name a village after a mathematician.
Tylko Francuzi mogli nazwać miasto imieniem matematyka.
Imagine it in England, a town called Newton or Boole or Cayley.
Wyobraźcie sobie miejscowość Newton.
I don't think so.
Francuzi niezwykle cenili matematyków. To miasteczko Descartes położone w dolinie Loary. Dwieście lat temu nadano mu nazwę na cześć słynnego filozofa i matematyka. Descartes, zwany też Kartezjuszem, urodził się tutaj w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Był chorowitym dzieckiem wcześnie osieroconym przez matkę. Ze względu na stan zdrowia pozwalano mu leżeć w łóżku do południa.
To do mathematics, sometimes you just need to remove all distractions to float off into a world of shapes and patterns.
Uprawiając matematykę, niekiedy trzeba oderwać się od wszystkiego, zanurzyć w świecie kształtów i wzorów.
Descartes thought that the bed was the best place to achieve this meditative state.
Kartezjusz uważał, że łóżko doskonale się do tego nadaje. Chyba rozumiem, co miał na myśli.
I think I know what he means.
W domu, w którym Kartezjusz oddawał się rozmyślaniom, mieści się dzisiaj jego muzeum.
Come with me.
Proszę za mną. Wystawa ukazuje, jak łączą się koncepcje filozoficzne, fizyczne i matematyczne Kartezjusza. Dowiadujemy się także czegoś o mniej znanych aspektach jego życia.
So he decided to, uh, to be a soldier uh, in the, in the army, in the, in the Protestant army, and two in the Catholic army.
Postanowił zostać żołnierzem. Służył w armii protestanckiej oraz w katolickiej. Nie był zbyt wielkim patriotą.
No problem for him, because no patriotism.
Sylwii ujmuje to bardzo delikatnie. Kartezjusz był w istocie najemnikiem walczącym dla każdego, kto mu płacił. Pewnego chłodnego jesiennego ranka w tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku wraz z armią bawarską obozował na brzegu rzeki.
Inspiration very often strikes in very strange places.
Natchnienie często nawiedza nas w najdziwniejszych miejscach.
The story is told how Descartes couldn't sleep one night, maybe because he was getting up so late, or perhaps he was celebrating Saint Martin's Eve and had just drunk too much.
Opowieść głosi, że pewnej nocy Kartezjusz nie mógł zasnąć. Może dlatego, że zawsze tak późno wstawał, a może za dużo wypił.
Anyway, problems were tumbling around in his mind.
Rozmaite problemy kłębiły się w jego umyśle.
He was thinking about his favourite subject, philosophy.
Rozmyślał o filozofii i czuł rosnącą frustrację.
He was finding it very frustrating. How can you actually know anything at all?
Jak w ogóle człowiek może coś wiedzieć? Potem zasnął i miał sen.
We śnie tym zrozumiał, że kluczem jest opieranie pojęć filozofii na bezdyskusyjnych faktach matematyki. Liczby mogą rozproszyć mroki niepewności. Chciał opublikować swe radykalne przemyślenia, lecz obawiał się, że zostaną źle odebrane w katolickim społeczeństwie. Dlatego wyjechał z Francji. Kartezjusz osiedlił się w Holandii. Stał się jednym z orędowników nowej rewolucji naukowej odrzucąca Ziemię. Podobne idee przysporzyły Galileuszowi poważnych kłopotów. Kartezjusz uważał, że wśród holenderskich protestantów będzie bezpieczniejszy, szczególnie w Lejdzie, starym uniwersyteckim mieście, gdzie ceniono matematykę i nauki ścisłe. Ja także przybyłem do Lejdy. Niestety spóźniłem się.
Hello. Yeah, I'm, I'm sorry, I'm sorry, I got a puncture.
Przepraszam za spóźnienie, złapałem gumę.
So oh. Took me a bit of time. Yeah, yeah. So, yeah, I had to walk the last bit.
Henk Bos to jeden z najznamienitszych uczonych kartezjańskich w Europie. Henk nie dziwi się, że francuski uczony postanowił przybyć do Lejdy.
He came to talk with people, and some people uh, were open to his ideas.
Znalazł tu wielu rozmówców otwartych na jego koncepcje, nie tylko w dziedzinie matematyki, lecz także mechaniki.
This was not only mathematics, but also mechanics, of course. He merged algebra and geometry,
Right.
Dzięki temu, że doprowadził do połączenia algebry i geometrii, można było korzystać jednocześnie z
so you could have formulas and figures and go back and forth.
So a sort of dictionary between the two.
wzorów i z kształtów.
It provides.
To coś w rodzaju słownika tych dziedzin.
Uh...
Słownik ten, ostatecznie opublikowany w Holandii w tysiąc sześćset trzydziestym siódmym roku, zawierał wiele kontrowersyjnych idei filozoficznych. Najbardziej wywrotowa koncepcja znajdowała się w aneksie, propozycja połączenia algebry i geometrii. Każdy punkt znajdujący się w dwóch wymiarach można opisać za pomocą dwóch liczb. Jedna podaje jego położenie w poziomie, druga w pionie. Kiedy punkt porusza się, jego współrzędne się zmieniają. Moglibyśmy zapisać równanie, które określa zmieniającą się wartość tych liczb w każdym punkcie figury. Nagle geometria przeistacza się w algebrę. Używając tej transformacji od geometrii do liczb, można na przykład ustalić, czy łuk tego mostu jest częścią koła. Nie musimy polegać na wzroku, równanie krzywej zdradzi nam ten sekret. To jeszcze nie koniec. Kartezjusz odkrył możliwość poruszania się w geometrii wyższych wymiarów, których nie możemy zobaczyć, a które są niezwykle istotne dla współczesnej techniki i fizyki. Bez wątpienia Kartezjusz był jednym z gigantów matematyki, niestety nie miał dobrego charakteru.
I, I think he was not an easy person.
Nie był chyba sympatycznym człowiekiem.
So, uh, and he, he could be, he was very much concerned about uh, his, uh, his image.
Bardzo przejmował się swoim wizerunkiem, był przekonany o swojej całkowitej nieomylności.
He was entirely self-convinced that he was right, also when he was wrong.
Uważał, że to inni są głupi i go nie rozumieją.
And uh, his first reaction would be that the other one was stupid and hadn't understood it.
Uznajemy, że odnalezienie przez Kartezjusza związku między algebrą a geometrią odmieniło matematykę na zawsze. Brakowało mu jednak jeszcze jednego elementu. By dowiedzieć się, co to, muszę pożegnać się z Lejdą i pójść do kościoła. Nie jestem wierzący, lecz bez wątpienia wielu matematyków z czasów Kartezjusza miało głębokie przekonania religijne.
Maybe it's just a coincidence, but perhaps it's because mathematics and religion are both building ideas on an undisputed set of axioms.
Może to dlatego, że zarówno matematyka, jak i wiara budują idee oparte na niekwestionowanych założeniach.
One plus one equals two.
Jeden dodać jeden równa się dwa.
God exists.
Bóg istnieje.
I think I know which set of axioms I put my faith.
Wiem chyba, w które z nich wierzę ja sam. W siedemnastym wieku żył pewien francuski mnich, który studiował w tej samej akademii co Kartezjusz. Kochał